Witam wszystkich w Zagrajmy w The Elder Scrolls 5 Skyrim! I za każdym razem jak będziemy zaczynać, jak będę zaczynał nową sesję nagraniową albo generalnie jakiś nowy etap nagrywania, to będziecie witani tym oto ekranem, ponieważ inaczej nie łapie mi nagrywania mikrofonu. Nieważne. Da się to przeżyć. Ja tutaj wcześniej zacząłem tą grę i dzięki temu będziemy mogli pominąć sobie ten wstęp, który jest strasznie głupi i nie da się go w żaden sposób pominąć. Dajmy kontynuuj. Tak. Mam nadzieję, że załaduje się właściwa gra, ponieważ ja mam tutaj dwie różne postacie. Tak, jeśli widać, że się ładuje, bo jest poziom pierwszy. No. Proszę bardzo się załadować teraz. Tak jest. Jak widać, postanowiłem podążać za gromowładnym.
Czekaj!
O, jest ten smok. Pieprzyć go. No i niestety gram tutaj na tym nieszczęsnym patchu 1.2, który faktycznie psuje, pierdzieli coś z myszką okropnie.
To on.
Góra, dół, ta myszka strasznie źle działa. Być może da się gdzieś tutaj to poprawić. Czułość kamery. Odwróć oś Y tylko może zrobić. No niestety nie. Dobra, nieważne.
Tym razem chyba odszedł na dobre. Nie wiadomo, czy ktoś inny uszedł z życiem, ale wkrótce będzie tu pełno cesarskich.
Dobra, poda się.
Lepiej się stąd wynieśmy. Moja siostra Gerdur prowadzi tartak w Rzecznej Puszczy. Na pewno ci pomoże.
Odblokowano osiągnięcie. Świetnie.
Najlepiej będzie, jeśli się rozdzielimy. Powodzenia. Nie udałoby mi się dzisiaj bez ciebie.
Znaczy pewnie jak będziemy z nim podążać, to on będzie coś tam mówił do nas. Ten gość. I tak. Dobra, jedna rzecz ważna. To nie będzie taka regularna seria, to znaczy ja to będę wgrywał w trochę inny sposób, bo normalnie się tak robi, że się wgrywa jeden...
Może pojedź ze mną do Wichrowego Tronu i przyłącz się do walki o wolność Skyrim. Dziś udało ci się zobaczyć prawdziwe oblicze cesarstwa.
Dobra, nie gadaj już, bo mnie zagłuszasz. A ja chcę powiedzieć.
Tylko Ulfric może wiedzieć.
Bo normalnie się wgrywa tak jeden, dwa filmy dziennie i tak się robi aż do końca całej serii. A ja będę robił tak, że po prostu czasami będzie wgrany jeden film, czasami dwa, czasami trzy, czasami zero, a czasami może nawet i 10, jeżeli mi się uda tyle zrobić i będzie mi się chciało tyle wgrać na raz. Dobrze. Co dalej? Moja postać. Khajiit. Zawsze w Elder Scrolls gram Khajiitem. W Daggerfalla, w Morrowinda, w Obliviona grałem Khajiitem, chociaż Oblivion to był straszny, straszny, okropny krab.
Strasznie zła gra. Natomiast Skyrim, no pograłem może nie za długo w niego, ale jednak trochę i wydaje się, że jest dużo lepszy od Obliviona, więc sądzę, że jest tutaj godny nagrania.
Widzisz te ruiny?
Dobra.
To czarny głaz. Nigdy nie rozumiałem, jak moja siostra może mieszkać w cieniu tego miejsca. Chyba można do tego przywyknąć.
Jeżeli chodzi o dubbing tutaj, ja tam kiedyś mówiłem przy okazji Mass Effecta, że strasznie nie lubię polskich dubbingów, ale znając niestety aktorów, jakich zatrudnia Bethesda, tych angielskojęzycznych, oryginalnych, no to oni zawsze zatrudniają bardzo złych aktorów, jeżeli chodzi o tutaj grę głosową, tak to nazwę, chociaż to zabrzmiało dziwnie.
To kamienie przeznaczenia. 3 z 13 starożytnych kamieni rozsianych po całym Skyrim.
Dobra, weźmiemy sobie tego wojownika chyba, bo zagram sobie wojownikiem.
Idź,
Zyskujemy jeszcze bojowe 20% szybciej.
przekonaj się na własne oczy.
Dobra.
Kroczysz ścieżką walki. Dobrze! Te gwiazdy poprowadzą cię ku honorowi i chwale.
Odblokowane osiągnięcie. Zajebiście. Osiągnąłem nie wiadomo co. Nacisnąłem E na jakimś kawałku kamienia. Super osiągnięcie. Normalnie złoty medal powinien mi się należeć. To coś takiego. Bardzo fajnie woda to wygląda, nie powiem. Co chciałem rzec jeszcze? Jako Khajiit mamy dostęp do mocy khajiickich, czyli do nocnego wzroku, to jest taka infrawizja.
Pamiętaj, że to nie jest teren gromowładny. Skoro dotarliśmy tu przed wieściami z Helgen, nic
Wszystko się robi jaśniejsze. Oraz tutaj ma jeszcze taki permanentny efekt.
drogi
Szpony. Szpony Khajiitów zadają 15 punktów obrażeń, czyli teoretycznie te szpony są dużo lepsze niż na przykład taki miecz.
czego.
O. Widzicie, jak wcisnę sobie... Chociaż nie wiem. No nie wiem, teoretycznie miecz zadaje 9, a moje szpony zadają 15.
Jeśli wpadniemy na cesarski, pozwól mi z nimi pogadać. Dobrze?
No i w końcu nie skopali animacji postaci, tutaj bardzo dobrze się poruszają te modele. Szczególnie jak się idzie tak pod kątem właśnie. Strafe running, jak się robi. Dzień dobry. No cóż. Krótka piłka. Wilk ma złoto? Może zjadł czerwonego kapturka. Bez sensu. Oczywiście postać biegnie szybciej, jak ma broń schowaną.
Dobrze, że chcesz iść ze mną. Rzeczna puszcza jest niedaleko.
A Pula się przed chwilą mówiła, że najlepiej będzie, jak się rozdzielimy. <laughs> Okej.
Aha, no i niestety silnik w tej grze jest tak skonstruowany, że jak się wrócę do Windowsa za pomocą kombinacji Alt-Tab albo jakiejkolwiek innej, to już później się do tej gry nie da wrócić, tak więc będę musiał tutaj na przykład nagrywać godzinę i ciąć te filmy na kawałki, tak więc nie będę tutaj w każdym filmie mówił witam w Zagrajmy W albo do zobaczenia w następnym filmie, takich standardowych kwestii, bo to po prostu będzie pokrojone.
Chyba nikt tutaj nie wie jeszcze, co się stało. Chodź. Gerdur pewnie pracuje w swoim tartaku.
A ten, bo może też nie z tym gościem pójść tutaj, tylko jeszcze z żołnierzem cesarstwa.
Daj spokój, matka.
I on prowadzi nas do tej samej lokacji.
Będziesz opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalałaś.
Ciekawe.
Mam też lepsze rzeczy do roboty niż słuchanie twoich bajeczek.
Nikt. Zobacz.
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż...
W Helgen mało mnie smok nie zabił.
Naprawdę? Więc moja matka chyba jednak nie jest szalona.
No i dobra, i gadamy z nim bokiem, tak? Świetnie.
Lepiej powiedz o tym Jarlowi w Białej Grani. Na Kamil... Widziałem, jak zakrada się do sklepu w Rzecznej Puszczy, by z nią porozmawiać, gdy mnie nie ma w pobliżu. Traci tylko czas. Czyżbym wyczuwał sarkazm? To już Orgnar miewał. Możesz mieć jednak trochę racji. Dam ci szczególnie wredny list. Powiesz, że to od Faendala, co pewnie sprawi, że Camilla przestanie go zapraszać.
Dobra, nie będziemy z nim rozmawiać, bo to jest bez sensu. Tutaj jest gość, który jest takim tutorialem do kowalstwa. I może sobie tutaj podbić umiejętność kowalstwa. Ja jednak... No właśnie. Aktywowałem to niechcąco. Ja jednak sobie przejrzę tutaj ekwipunek, co można założyć. Aha! Nie powiedziałem tego jeszcze. Interfejs, który dała nam Bethesda, oryginalny interfejs tej gry, jest po prostu... No nie ma innego słowa na to, jest po prostu spierdolony. Całe szczęście na Skyrim Nexus pojawił się już mod, który ten interfejs naprawia. I jak widać, jest to zdecydowanie dużo lepsze. Mogę sobie teraz wybrać tutaj przedmioty, które no po prostu widać kurde, który jest lepszy, nie? Gołym okiem. Hełmów nie będę zakładał, ponieważ lubię widzieć głowę mojego bohatera. Takie mam widzimisię dziwne. Hełm cesarskiego oficera. No całkiem dobry jest, ale nie, pierdzielić to. Onuce! <laughs> Szata nowicjusza, regeneracja magii przyspieszona 50%. Dobrze. Jeżeli chodzi o broń, to nie mamy niestety nic lepszego. Mikstury, pożywienie, składnik... O, wino. Fałszywy list Svena do Faendala. Dobra, to jest coś tam, to co możemy sobie zrobić, ale chyba ja nie będę tutaj za bardzo się skupiał na tych zadaniach pobocznych, ponieważ po prostu byśmy tutaj stracili za dużo czasu na tym. Dobra, teraz mamy kociaka legionistę. Aha, jeszcze o tym nie wspomniałem, ale moja postać... Widać gdzieś imię postaci? Nie widać, tak? To zajebiście. Jest! Drirr! <laughs> Dobra.